Witam ponownie. Kontynuujemy. Którędy to chyba tędy. Nie. Tamtędy trzeba iść. Pojebało mi się coś. Dobra. To co ludziki. Trzeba napierdalać. O, słyszę jakiegoś chama. O. No, przepraszam. Trochę tak mi się tego umsnęło. Tak to jest. Czy dobre żarcie wpierdoli. Koleś chyba nie używa schodów. No, koleś nie używa schodów. Lewe. Chyba zajęte, czy coś w tym stylu. Ale ma małą nogę. Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Cip, cip, taś, taś. I tak was znajdę. Skurwysyny. Okręcę ci kark. I tak na to nie zasługujesz. Uszkodzenia. Wolne, ale... Najlepiej mieć broń średnią. Zauważyłem. Za silną też chujowo. Gdzie jesteście? Skurwysyny. Przesuń obiekt. Kurwa, psychole jacyś. No pewnie do mnie wyskoczy ze shotgunem, mnie wyjebie. Słychać tu jakieś kurwa szumy. Pisanie, dobra. Trochę przejebane, że tyle manekinów. Dużo rzeczy rzucać. To co? To manekin? Kurza twarz. Kurwa. A nie ma... O kurwa. Kurwa. Ty jebany chuju.
No zdychaj. Ukręcę ci kark. Skurwysyn, jak zombie wygląda. Kurwa, stoją jak manekiny, ja myślę, że to manekin. Ja pierdolę. O ty, o ty! Chuju! Kurwa! Ale pizda ze mnie. Nie żyjesz, no kurwa, aurekę odkryłeś. No się zagapiłem, znaczy... Kurwa, nie wychodzi mi tyle. Kurwa, zdychaj. Nie tnij się, kurwa, przez jebany fraps. Pewnie połówkę zrobił. Pierdolę sklejać, nie chce mi się. O, Mikołaj. Tam jeszcze ten skurwys. Uderz z główki. No, zsiesz. Zszyj to. O, ten mnie pajac jebany zabił. Kurwa, zdechniesz. Rozjeb łeb. Ale łeb rozbił. Wiesz, jestem strasznie zachwycony tym. Tu pewnie jakiś ptak będzie leżał czy coś. O, rewolwer. Ile? Zabawmy się. O kurwa.
Ready when you are.
No, pip pip. Wow. <clears throat> Kurwa, zapomniałem, jak się robi zdjęcie, ja pierdolę.
O. Tak o!
Image received. Right-handed print missing the right index finger. This matches what we got from the crime scene. I processed all the prints. And Thomas, the print you got from the tape recorder at the metro station isn't on this hand.
I don't get it. What does that mean?
I'm not sure. I'm just saying that the print from the tape recorder wasn't made by the same hand.
O.
Give me a sec. Blood droplet size and dispersal pattern indicate victim sustained a heavy blow. Height of blood on wall indicates it's possibly a head wound.
Kurwa. Jakaś kobieta. Kurwa, to jesteś ty. O kurwa. Ja pierdolę. No spierdalaj, bo cię zajebie. Kurwa. To jak zombie wygląda jakiś, chuj go wie co. Ja pierdolę. Jak predator jakiś. No, który z was jest prawdziwy? Rosyjską ruletkę zaraz zrobimy. Który z was jest prawdziwy? Zrobimy zaraz rosyjską ruletkę. O, ślady. Spermy. Lasera i za śladami. A, tu są ślady. Znajdź dowody. No, zaraz znajdę dowody. Ktoś mi kurwa z rurki wyjebie. No już idzie. Koleś. Jebańcu ty. No co? Dobra, gin chuju. Chwyć pręta. Oj, życia mam coś mało. Przydałaby się apteczka. Dobra, może nie będzie tak źle. Młot kowalski. Zaraz wyjdzie jakaś kurwa. Z młotem kowalskim.
Coś tak czuję. Czekaj, my tu byliśmy. Chyba na dole. Ale nie jest.